Cześć, z tej strony Lego Świat Matiego, a w dzisiejszym filmie przedstawię Wam zestaw z Lego Dino 5887 Główna kwatera obrony przed dinozaurami. Zapraszam do oglądania. W zestawie mamy trzy dinozaury, jest to Celofyz, Velociraptor, a także Tyranozaur. Zacznijmy od Celofyza. Jest wykonany z jakiejś gumy, bo wygina się dość mocno. Jest bordowo-zielony, ciemnozielony. Możemy mu coś do pyska włożyć, a tak to nawet czasem ciężko go zamontować na płytkę. Także to jest najmniej ciekawy dinozaur. Drugim jest Velociraptor karmelowy, który no, niczym się na tle innych nie wyróżnia, może poza kolorem i tym, że ma białe pazury, bo te dzisiejsze mają zwykle czarne, bo są z Jurassic World. Także to na tyle, jeżeli chodzi o Velociraptora. A Tyranozaur no, jest dość duży. Sam największy element jest praktycznie mieści mi się ledwo w ręce. Ma niewielkie w stosunku do reszty ciała łapy z dwoma palcami. Dość dużą głowę, do której można włożyć minifigurkę. Zaraz, zaraz ją włożę. O. Może ją sobie zjeść. Także dinozaury wypadają dość dobrze. Najmniej ciekawym jest no oczywiście ten, no bo praktycznie nim nic zrobić nie można. No najlepszy jest według mnie tyranozaur i zawsze był moim ulubionym, dlatego mam go w trzech sztukach. Tak, w trzech. Nie żartuję. To jest druga. A tu trzecia. Trzy sztuki. Tak, jestem wariatem, naprawdę. Teraz omówmy pojazdy. No, ułożę tylko inaczej kamerę, gdyż teraz nie musimy tak wysoko sięgać, żeby zobaczyć głowę tyranozaura. A więc zacznijmy od helikoptera. Jest dość prosto zbudowany. Ma jakieś niewielkie skrzydła, miejsce, żeby minifigurka mogła usiąść. Jakieś dwie wajchy, światełko od przodu. Od tyłu mamy jakiś wirnik, logówkę D, która jest charakterystyczna dla tej serii. Główne śmigło, jakieś dwie zielone lampki lub, chociaż bardziej myślę, że to są naboje, tylko niespecjalnie jest jak je wystrzelić.
W tej serii to nie jest najlepszy helikopter, powiedziałbym, że to jest ten najgorszy helikopter. Bo mamy jeszcze jeden helikopter i samolot. Oczywiście oba dla Was zrecenzuję, bo jeden mam już w domu, a drugi jeszcze dokupię. Także tą serię to na pewno będziecie mieć całą na kanale. Samochód od przodu mamy jakiś zderzak, światła, na masce jakąś rysę, więc pewnie jakiś velociraptor przyszedł i tutaj poharatał ten samochód swoją łapą. Od boku mamy dość wysoko zawieszony, chociaż no praktycznie jak na wysokość minifigurki, także dobrze, że mamy jakieś wejście, żeby ludzik mógł bez problemu tutaj wejść. Kierownicę, jakąś niezbyt wielką szybę. Od tyłu mamy klucz, a także radiostację. W pudełku mamy młotek z takim zamknięciem. Jakąś taką brameczkę, że tak powiem, która oddziela minifigurkę od tej skrzynki. No i jakieś działko, żeby jak ta minifigurka sobie jedzie tym autem i wyskoczy na nią dinozaur i będzie chciał ją zaatakować, to może zawsze wystrzelić taki pocisk, a wtedy dinozaur jest zneutralizowany. I łatwiej jest go przetransportować do klatki. Do klatki, jakby ktoś nie słyszał. A teraz zacznijmy omawiać całą klatkę. Oczywiście wyświetlę wam tutaj, pokażę wam zdjęcie całości, ale po prostu łatwiej będzie to omówić, rozdzielając to na moduły, bo potem strasznie ciężko to łączyć. Także zacznijmy od pierwszej z wieżyczek. To zdejmę póki co górę. Może uda mi się to nawet odmontować, chociaż nie jest to takie wcale łatwe. I strasznie nie lubię tego rozwiązania. Także tą drugą wam tylko omówię górę. W środku totalnie nic nie ma. Mamy tutaj roślinki, dwie powinny być, ale mi oczywiście odpadła. Dobrze, już mam. Mamy łączenie, żeby zamontować górę, a także dwie naklejki różnych przewodów. Chociaż jak widać, te są zniszczone przez jakiegoś dinozaura. Na pewno nie przez tyranozaura, bo widać tutaj trzy pazury, a T-Rex ma przecież dwa. A na górze mamy barierki 3, a także działko, żeby T-Rexa ustrzelić, jakby za bardzo fikał.
No, także tyle. Montujemy to w ten sposób i mamy. Druga totalnie niczym się nie różni tutaj na dole, więc tylko wam to omówię, bo tutaj jest coś innego. No to mamy znowu trzy barierki, a także taki wyciągnik z dwiema takimi słuchawkami, który może się obracać o 360 stopni. A na końcu niego jest hak. Można nim chociażby zamknąć tą bramę, która jest oczywiście pod napięciem, jak same znaki wskazują. Jest ona zamknięta na łańcuch, a także jest pod napięciem. Na górze ma kolce i jest wzrostu tyranozaura, więc żaden drapieżnik nie powinien przez nią uciec. No chyba że elektryczność się wyłączy, to wtedy bez problemu ucieknie, uderzając to głową. Jednak nie chcę zniszczyć tego pięknego dinozaura, gdyż jest dla mnie naprawdę sentymentalny. Teraz omówmy płoty, czyli najgorszą część tej całej konstrukcji, która jest bardzo prosto zbudowana, po prostu kilka dużych elementów, jakieś dwie barierki na tyle i tyle właściwie. I minifigurka musi się no naprawdę o tak stać, żeby... Chociaż to jest na tyle niskie, że T-Rex bez problemu by taką minifigurkę zjadł, która by tutaj stała bez najmniejszych problemów, by mógł ją zjeść. Także to jest trochę słabo rozwiązane. Takich płotów mamy dwa, które łączą te wieżyczki z resztą muru, a także mamy jeszcze taki mniejszy murek, który łączy lądowisko dla helikoptera z główną wieżą. Teraz omówmy lądowisko. O, widzę, że je źle zamontowałem i ono chyba powinno być tak albo tak, już sam nie wiem, chyba tak. Dobrze, a więc w środku, o tutaj, w tym miejscu mamy zamontowane takie coś, w którym mamy pojemnik na tą całą substancję, dwie zapasowe strzałki do tych dwóch broni. I stąd można nabierać do strzykawek po prostu tego coraz więcej, żeby móc ustrzelić te dinozaury, jeśli tylko uciekną. W środku oprócz tego, jak to zamontujemy, no to nic tutaj nie ma. Figurka też wtedy już niespecjalnie wchodzi, bo prawie tutaj jest po prostu mało miejsca i musi albo tutaj stać, albo po drugiej stronie, także to jest mało funkcjonalny ten dół. Można go oczywiście bez problemu podczepić do innych modułów. Na górze mamy barierkę, Ten stojak na hełmy, żeby móc latać tym helikopterem, a także dwie strzelby. No i lądowiska na helikoptera na dwóch takich żółtych płotkach. A teraz zajmijmy się wieżą. No, od boku to na nim praktycznie nic nie ma. Teraz podniosę dla Was telefony, żeby Wam to wszystko dobrze pokazać. Od boków to ma być bardziej funkcjonalne, żeby bez problemu mogło tutaj wejść. Prawie to wywaliłem. Od tyłu mamy właściwie, żeby móc posadzić tutaj figurkę, a także pokrętło, żeby móc podnieść tą, jak to się nazywa? Oczywiście zapomniałem, brawo ja. Mamy tutaj też antenkę, jedną i drugą. Od przodu mamy jeszcze takie bocianie gniazdo, które jest na dachu, ma jakieś dwie maski od samochodów. O, karetka w tle jedzie. Zaraz. O. W środku mamy dwa komputery, a także krzesełko dla minifigurki, którą wbrew pozorom łatwo tu jest zamontować, bo wystarczy zdjąć ten dach, ale mi jedną ręką oczywiście to nie jest tak łatwo zrobić. O, już wiem, dlaczego nie jest tak łatwo. To się odczepiło, albo chociaż nie. O, no, da się. No i w środku są te dwa komputery i dzięki temu łatwo jest tą figurkę wsadzić. Minifigurek ludzkich w tym zestawie mamy 4. Dwójkę takich mocno standardowych, którzy najczęściej występują w zestawach w tej serii. Oraz dwójkę bardziej unikalnych, czyli Josha, czyli głównego dowódcę tej całej placówki, a także taką panią. Najpierw zacznijmy od tych. Tą figurkę już w jednym z poprzednich filmów dla Was omawiałem. Jest według mnie dość dobrze wykonana. Ma oczywiście logówkę D, jakieś zapasowe naboje do strzelby. No i z tyłu również logówkę D, jakąś mini torebkę, torbę. No i ma minę uśmiechniętą, a także dość przestraszoną. W końcu Na co dzień pracuje z krwiożerczymi dinozaurami, które w każdej chwili mogą ją zabić. Tą figurkę. A druga minifigurka jest dość zestresowana, bym powiedział. Ma hełmik tym razem nie bez niczego, tak jak ten, tylko z jakimiś goglami, więc ten nie musi zakładać specjalnego kasku, tylko po prostu wsiada do helikoptera i może lecieć. Ma on od przodu oczywiście logówkę D, zapasowe napoje, naboje, nie napoje, XD. I jeszcze tą logówkę D. Nóżki nie są nadrukowane, a w rączce ma radiostację. Ta pani ma uśmiechniętą minę, taką mocno neutralną oraz taką troszkę przestraszoną, bym powiedział. Ma na wyposażeniu oczywiście jakąś broń, żeby móc się bronić przed dinozaurami. Fajnie nadrukowany torsik. Zaraz, ostrość zgubiliśmy. A także jakiś pasek. Minifigurka na pewno jest fajna i warto mieć ją w kolekcji, jeśli lubicie tą serię. A Josh również ma na wyposażeniu strzelbę i jako jedyny w tym zestawie nadrukowane nóżki. Zaraz, znowu zgubiliśmy ostrość. Mam nadzieję, że widać w miarę. Od tyłu ma nadrukowany jakiś pas od torby. A nie, od tego przypięcia na radiostację, jakąś chustę zawiązaną, a na nóżkach pas. Jest dość zadowolony, on akurat nie ma drugiej twarzy, jak ja to zawsze nazywam. Za to ma zarost i taką dość zadowoloną minę. I również może się obronić przed dinozaurami. W ramach bonusu mogę Wam powiedzieć, że planuję zbudować dość dużą makietę właśnie w klimatach tej serii, czyli po prostu, bo ja mam dwa takie duże zestawy z tej serii i po prostu uznałem, że połączę je w jedną całość. Do tego dobuduję jakiś teren, na którym to postawię i będziemy mieć super makietę. Także już niedługo wleci na kanał odcinek z tej, jak to buduję. Także zasubskrybujcie kanał, gdyż warto. I będziemy mieli oczywiście więcej takich projektów. A więc to będzie na tyle w tym filmie. Do zobaczenia już niedługo.